Siemanko, taki szybki filmik. W ręce wpadła Skoda Rapid, 18 rocznik,
300 przebiegu.
300 przebiegu prawie. No jeździ, jak widzimy, na tym transporcie ludzkim. No jakieś tam ślady właśnie takiej walki miejskiej ma ten samochodzik. Obicia, nie obicia. Cholera jasna. Wiadomo, przewozi się ludzi, to coś się zdarzy. No i się lampa pęknęła się. Takie jest życie, no. Takie jest życie. Bagażniczek oblukamy sobie. Tak jest, bagażniczek. No dosyć pokaźny, bo to taki liftback. Liftback, taka mniejsza odmiana Octavii. No proszę bardzo. Tak wygląda boczek po 300 kołach. To by się przydał detaling. Po 300 tysiącach jeszcze siedzenie wygląda w miarę. Chociaż podłokietnik nie wiem, czy jest oryginalny, ale już go trochę ząb czasu wziął. Widać troszkę tutaj ząb czasu i przebieg na lewarku. Po pedałkach też troszkę. No i po kierze, nie? Taka jest wyślizgana ciutkę. Chociaż nie tak najgorzej wygląda. No jakby ktoś zrobił ładny detaling, to by było luks. Nie ma 300, oszukał. 283. No ale już bliżej niż dalej. Ogółem auto 1.0 z LPG, czyli można powiedzieć samochód w hybrydzie. Otworzymy maseczkę, pewnie tam jest kijek, więc musimy sobie pomóc. No i silniczek 1.0 TSI z LPG. Zobaczymy przy takim przebiegu, co może się wylać, co może się rozlać. Tam widzimy od dołu filterek oleju jest na przykład. Taka konstrukcja, no. Ja tak poznaję wroga, nie? Bo ja tak, mimo że posiadam 80, to ja mówię wam, że WAG to jest dla mnie wróg, nie?
Tu jest od gaziorku. To jest parowniczek. No ale tak powiem wam, dla was, że oprócz tego to tak w sumie nie widać, żeby tu była instalacja. Nie jest ładnie, fabrycznie zrobione. Zobacz, nawet ktoś chciał od ciebie auto kupić. Widziałeś? O cholera. A i tak to się przedstawia. Odpalić go, panie? Odpalże go, panie. Pal ten liter, panie. Ale brzyczy. Brzyczy ładnie. Jak pszczółka. Jak pszczółka. Trzy cylindry, panie. Trzy cylindry. Daj mu tak trochę. Kurna. Ty, no fajnie brzmi. Kurna. Kura. Kura albo ręka, nie? O. No tak, o tak. <laughs> No i taka to jest kodzianka, nie? Auto do jazdy ogółem, alusik, wygoda, nawet w miarę wyposażona. Audio też fajne, z tyłu czujniczki ma. Kurna. W takiej robocie to nic więcej nie potrzeba, nie? O. To jest czujniczki, ale panie ma z tyłu jebniętą lampę, nie? Już przeglądu nie będzie, ni chuja. No to by było tyle, nie?